Zrobię pajacyk za jakiegoś korgiego na przykład. Ty jesteś jakimś księdzem?
15 już mam, 16, co jest? Co jest?
Jezus, dziękuję.
Lecimy widzowie, dawajcie różyczki, czy cokolwiek. Bóg jest w stanie uzdrowić.
Ale...
11 widzów, 11 widzów mamy. 10 widzów. Wskakują przez to, że tu jestem. Słuchaj, więc słuchaj. Boże, pobłogosław Emilkę, objaw jej swoją miłość. Niech Duch Święty zamieszka w jej sercu. Niech znajdzie dobrego, wierzącego chłopaka. Niech... Czyli jest szansa, że się zrespisz jako ślimak, jak będziesz niegrzeczna.
Jezus! Tak, dokładnie tak.
Tak?
Dziękujemy za różyczki, buziaczki.
A ja dziękuję za gwiazdeczki, co dostaję.
Thank you.
Nie wiem, co to jest, ale jest. <laughs>
No a dodajesz, bo dodajesz te normalne pytania. W końcu ktoś normalny zadaje nam pytania.
No, w końcu.
15 już mam, 16, co jest? Co jest?
Jezus, dziękuję.
Lecimy widzowie, dawajcie różyczki, czy cokolwiek. <laughs>
A my też ciągle dobrze testujemy. Dziękujemy. Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Ja tu ludzie płacą za te gifty, czy co? Jak to działa?
Tak. No.
O kurde.
Pieniądze normalnie. Zrobicie salto w...
Nieźle, nieźle. A wierzycie w Boga?
Tak, ja tak.
Ja też.
Mam olejek na fiut spermie.
Kurde, co za toksyk. Co za toksyk.
Mocny przekaz.
Często macie takich nienormalnych, co tu dołączają?
Cały czas.
No.
Ja powiem wam, że ja kiedyś byłem niewierzący, ale od 2 lat mam taką głębszą relację z Bogiem i uważam, że to mega fajna sprawa.
Widzimy się o 7:30 w kiblu męskim.
No boisku, żaden kiblu.
W kabinie trzeciej przy
Nie, ja
Wydało się.
sekcji do domu, co nie?
się boję, ja się boję.
Wydało się wszystko.
Żadna historia.
Ja się boję.
No.
Wydało się, grupowe wabienie konia, nie?
Blanka, my już w trzecim związku.
Co ty gadasz?
Ej, bez przesady.
To już 3 lata będą chyba, co?
Moja kobieta. No właśnie.
No, zobaczymy, czy teraz wejdą widzowie.
Wejdą, wejdą. Nie, bo w ogóle ja nie przekazałem sedna tego, co chciałem powiedzieć.
A.
Żeby ogólnie stawiać Boga na pierwsze miejsce. Ja wierzę, że dziewczyny, ja wierzę, że macie fajną relację z Bogiem. Ale chciałbym, żebyście to pogłębiły trochę.
Zrobię pajacyk za jakiegoś korgiego na przykład. Ty jesteś jakimś księdzem?
Nie, ja jestem po prostu chrześcijaninem, co nie? Tak na luzie. Ale po prostu, słuchajcie, ja wiem, co Bóg zrobił dla mnie, wiem, że mi przemienił życie. Nie, że byłem w jakimś mega dołku, ale po prostu przemienił na lepsze. I chciałbym powiedzieć, że dla was też tak zrobi i was też pobłogosławi. I ogólnie warto.
Ale no ja jestem dość... W sensie ja na przykład jestem wierząca tak, że nie... Jakby wierzę w Boga, ale do kościoła nie chodzę, bo
No po prostu nie wierzysz w
Okej.
jakby w kościół nie wierzę.
Kościół.
Bo uważam, że...
Ja jestem tak samo.
No, więc no... W sensie pójdę do kościoła, jak na przykład potrzebuję, nie wiem, coś się dzieje u mnie w rodzinie, to pójdę do kościoła wtedy i no.
Okej. Okej. Myślę, że wiesz, wiele osób tak robi, tylko że to trochę ich powstrzymuje od wiary, bo jednak w domu nie praktykują. Na takiej zasadzie, że nie chcą poznawać Boga przez czytanie Biblii, nie modlą się, wiesz, tak z chęci, po prostu tylko z takiego nawyku, powiedzmy. A jeżeli chcemy mieć relację z Bogiem, no to
Ej, dobra, straszysz nam widzów.
ja straszę widzów. Co ty gadasz?
Jest 37 osób, nikt nie dołącza przez te twoje
Dlaczego ja mam najwięcej różyczek dostałem?
chrześcijańskie
Co?
i chrześcijańskie wypracowania.
Ale ludzie tego chcą słyszeć. Oni mi dają różyczki, bo to lubią.
No właśnie nie, bo jest 8 osób.
No 8 osób i będzie zaraz, wiesz, więcej. Doświadczyłaś realnej mocy Boga w życiu?
Nie.
Nie? Ja doświadczyłem. Bóg jest w stanie uzdrowić.
Ale
11 widzów! 11 widzów mamy. 10 widzów. Wskakują przez to, że tu jestem. Słuchaj, więc słuchaj. Ja doświadczyłem, jak mojego kolegę od astmy Bóg uleczył. Jak...
nie znamy go.
No nie znacie, ale no możecie też doświadczyć. Pójdźcie do kościoła takiego, co działa z mocą, a nie jakiegoś katolickiego, że tam jakaś tradycja martwa jest. Jakby po co żyjemy?
Kurde, szczerze nie wiem, nie mam pojęcia. Każdy sobie to pewnie interpretuje w inny sposób. Ja nigdy nie myślałam jakby nad tym, więc
Okej, można to podejść na to z takiej strony, jakby czy ktoś nas stworzył oraz czy coś jest po śmierci. Jak uważasz?
Kurde, że coś jest po śmierci, że to jest dopiero jakby początek, nawet nie.
No tak, to jest początek, to jest jakby życie, to jest taki test. I po śmierci jest sąd Boży, co nie? Albo niebo, albo piekło.
Bo to zależy w kto jakby w co wierzy, o.
Okej, no są różne religie, ale chyba prawda może być tylko jedna. Zakładając, że nas jakiś Bóg stworzył, to on gdzieś zapisał jakieś swoje zasady moralne, prawda? I jak my będziemy tego przestrzegać, to będzie git. Ma to sens jakiś?
No, no, no.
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 Tylko pytanie, czy jesteśmy w stanie przestrzegać idealnie zasad Bożych, jak uważasz?
Wiesz co, nie chcę się wypowiadać na taki temat, bo ja akurat jestem osobą niewierzącą, więc... W sensie niewierzącą. Nie wierzę w to, co gadają tam takie głupoty, więc nie powiem.
Okej.
Ja nie wierzę, że...
No w sensie spoko, ale można mieć chyba otwarty umysł, prawda? Bo to, że w coś nie wierzysz, można to rozkminić, co nie? Na takiej zasadzie. I wiesz, bez sensu by było, jakbym z tobą gadał, a ty byś była wierząca chyba. Chyba lepiej polemizować, jak mamy różne poglądy. Ja powiem ci, że ja kiedyś byłem ateistą, na przykład.
No. I co to zmieni? Co się stało, że zmieniłeś się? Nawróciłeś?
No bo zobaczyłem, że jest zło, że jest diabeł, że są demony, chcą nas do piekła sprowadzić.
Tak?
Tak jak na przykład przez tego kolegę, co tu dołączył i cię wyzywał. U niego się demony manifestowały mocno.
Aha, to on <laughs> był demonem. Kurde.
No, on miał jakieś demony, kolega się zmagał z różnymi rzeczami chyba, ale Bóg ma miłość dla niego i Bóg ma też dla ciebie miłość, słuchaj. Jeżeli dasz mu szansę, jeżeli spróbujesz mieć z nim relację.
Aha, a.
To, no słuchaj, to jest takie łatwe, łatwe i przyjemne.
No mów.
No. Chodzi mi o to, że życie nie jest takie płytkie. Życie dostajesz takiej głębi życia. Bo wiesz, że ktoś cię stworzył, wiesz, że Bóg cię stworzył z celem jakimś.
Chcesz mnie nawrócić?
No ogólnie tak rozmawiam o wierze, co nie, żeby dać ci do myślenia, bo czemu nie? Why not?
Nie dasz mi do myślenia, bo ja nie dam rady sobie tak łatwo wmówić.
Nie chodzi o wmówienie, nie chodzi o wmówienie, chodzi o to, żeby ci oczy trochę otworzyć.
Nie otworzysz mi oczy.
Czemu nie?
No bo ja sobie nie dam. Po prostu jak jestem... Mam swoje przekonania, no to ja zostaję przy moich przekonaniach. I choćby przyjdzie się człowiek na świecie i by mi to chciał wmówić, to ja nie dam sobie.
Ale wiesz, a jakbyś usłyszała dobre argumenty?
Nie, ja muszę się sama przekonać i dopóki się sama nie przekonam, no to możesz mi mówić, co tam chcesz, nie?
Ej, no wiesz, amen, powiem ci, bo to trzeba samemu na własnej skórze przeżyć, to się zgadzam. Musisz sama to doświadczyć, a powiem ci, że możesz sama tego doświadczyć.
Ale ja nie chcę. Jak będę chciała, to doświadczę, ale aktualnie nie chcę.
Aktualnie nie chcesz, okej. Okej. W każdej chwili Bóg może do ciebie przemówić. Wiesz, nie, że usłyszysz Jego głos, ale zobaczysz Jego działanie w twoim życiu. Prawda?
No, tak, tak.
Zobaczysz jakieś cuda.
Cuda zobaczę, nie.
No, cuda się dzieją, wiesz, na co dzień w dzisiejszych czasach. Nie jest tak, że kiedyś tylko.
No to ja czekam na jakieś objawienie.
Jakie objawienie byś chciała? Żeby tak, wiesz, cię przekonało trochę.
Kuźde, no nie wiem, jakieś fajne objawienie. Rozumiem się.
Jakbyś wizję miała na przykład.
Ja nie chcę mieć żadnych wizji.
No to co nazywasz objawieniem w takim razie?
Coś fajnego, żeby mnie zaskoczyło.
No, ogólnie jak się zapytasz Boga w modlitwie, jak się uniżysz trochę przed Nim, to ci da objawienie. A jeżeli będziesz pychę pokazywać, no to to tak nie działa.
Widać.
Nie możesz pychy pokazywać. Bóg nie lubi pychy.
Dzięki. Aha, kurde, to się ze mną nie dogada.
Ale chyba ma to sens, że jeżeli ktoś cię stworzył, no to wymaga, żebyś tak trochę jakoś podeszła z pokorą trochę.
Nie wiem. To mnie stworzyli moi rodzice.
No, każdy tak mówi, ale jednak ludzkość powstała skądś, prawda? Tak jak malarz namalował coś, prawda? Obraz sam się nie namalował przecież. Tak samo my się sami nie stworzyliśmy jako ludzkość.
No właśnie. No właśnie.
No.
Dzięki.
Więc lepiej nie zostawiać na starość takich tematów egzystencyjnych.
Okej.
Może być za późno.
A, no, a co się wtedy stanie, jak będzie za późno?
No wiesz, potem jest sąd Boży. Ja cię nie chcę piekłem straszyć, nie o to chodzi. Ale chodzi o to, że jak uwierzysz w Jezusa i oddasz mu życie, no to możesz trafić do nieba. I to jest lepsze.
No dobra, ale myślisz, że jak przez całe życie nie wierzę w coś takiego jak niebo i piekło, to później faktycznie pójdę do tego nieba albo piekła? Bo mi się tak nie wydaje. Bo mi się wydaje, że to, co kto wierzy, tak skończy życie.
No okej, ale jeżeli Bóg stworzył świat według swoich zasad i zasady są takie, że jeżeli nie będziesz miała z nim relacji, to nie trafisz do nieba, tylko trafisz do piekła, no to Bóg takie zasady stworzył i one są łatwe do przestrzegania.
No, ale czekaj.
Dużo nie wymaga od ciebie.
No dobra, ale jak na przykład, bo nie w każdej religii jest Bóg. I co wtedy, jak na przykład jestem w jakimś, na przykład wierzę w buddyzm, to co wtedy?
No ja ci powiem, że na przykład w buddyzmie to tak naprawdę tam nie wyznają stricte Boga, tam wyznają jakieś takie prawdy życiowe i tak dalej. Jeśli chodzi o islam, kto się w islamie wychował, to powiem ci, ludzie w islamie, miliony, tysiące ludzi mają sny o Jezusie. Bo nasz Bóg jest jedynym tym żywym Bogiem. I z innych religii ludzie się przerzucają na chrześcijaństwo, bo to jest ta jedyna właściwa religia i nasz Bóg działa w sercach ludzi, działa w snach, wizjach, cuda robi, uzdrawia, uwalnia od demonów, takie tematy.
Okej, dobra.
Żaden Allah ci nie zrobi żadnego cudu, nie udowodni ci, że istnieje Allah, bo to jest Bożek po prostu, nic więcej. Kumasz.
Tak, kumam, kumam. Wezmę sobie to serce, wiesz?
No. Mogę, jak masz na imię?
Emilka.
Emilka. Mogę się pomodlić za ciebie, Emilka?
Oczywiście, że możesz. Pomóż sobie się o mnie, żebym znalazła jakiegoś fajnego chłopaka. I żebym miała dużo kasy. To mi wystarczy.
Dobrze, to pomodlę się za ciebie. Boże, pobłogosław Emilkę, objaw jej swoją miłość. Niech Duch Święty zamieszka w jej sercu. Niech znajdzie dobrego, wierzącego chłopaka, niech znajdzie męża Bożego. I pobłogosław ją też finansowo, żeby zobaczyła, że wszelkie dobro od ciebie pochodzi. I daj jej szczęście, daj jej szczęście. Niech wie, że szczęście pochodzi tylko od ciebie, Boże. I niech nie będzie chciała niczego innego. Daj jej taką ciekawość do czytania Biblii. Amen.
Amen.
No widzisz, widzisz. Ja wiem, że Bóg wysłucha. Nie wiem kiedy, ale Bóg zadziała w twoim życiu, Emilka.
Byle jak najszybciej.
Ogólnie jak się nawracamy, to mamy Ducha Świętego, czyli mamy Boga w sobie tak naprawdę. I to jest potężne. Możemy w takiej mocy działać, że wiesz.
Już mi wytłumaczyłeś wszystko.
Ale no chciałem chociaż taką światłość ci przynieść i taką lepszy vibe wprowadzić na ten stream, bo ten zdemonizowany chłopak wcześniej to powinien się nawrócić też i błogosławię tą koleżankę twoją, czy siostrę.
Moja siostra.
Tak, błogosławię.
Dzięki.